Seeing eyes of mine, what do you feel?
Cześć, wam zdrapka. Dzisiaj właśnie już mam no powoli no prezenty już właśnie dostaję, bo 15 lipca mam do urodziny i już powoli właśnie dostałem no prezenty. I właśnie no na początek dostałem zdrapeczkę no nowe 7, kulę LOL i takie kauczuki, takie jajeczko, co się wykluwa. No to może na początku zacznijmy od zdrapeczki, co coś właśnie będzie. Czy będzie jakaś wygrana i właśnie pada deszcz, jest cała mokra ta zdrapka, to trzeba delikatnie zdrapywać. Czy nawet się dają zdrapać. Ojej, trochę będzie problemu. No trochę się jej właśnie nie da zdrapać. Trochę ciężko, może być dziura. Czekajcie. No coś się nie udaje. No to może jej nie będziemy zdrapywać. To zdrapeczka była przegrana. Teraz może sobie przejdziemy do tej nokuli. Takie są właśnie laleczki. I co to właśnie można mieć? Laleczkę, jakieś bociki. No wyglądają jak jakieś no kalosze. I naklejki, jakieś podpowiedzi. To gdzie tutaj się na początku otwiera? A tu jest właśnie takie fajne coś. Zobaczcie, ale nie wiem jak się to... A, tutaj się właśnie to otwiera. I patrzymy, co tu się właśnie trafi nam. Co tu właśnie będzie. Co tu jest. O, mamy coś. Ale jest wszystko zmoczone, jać. Podpowiedź mamy jakiś no kościół i no klauna, to może lubi się ta laleczka śmiać. Nie wiadomo. No to otwieramy właśnie dalej warstwę. To była właśnie pierwsza warstwa. W tej widzę coś będzie innego. O, problemy z ostrością, a już jest ostrość. Okej, teraz tutaj właśnie drugi. A tutaj właśnie otwiera się. Okej, czy damy nawet radę? Damy. Okej, to otwieramy. Ale to jest fajne. Ale to jest błyszczące, zobaczcie. Ale super, może trochę zmniejszymy.
O, zobaczcie, jakie to jest super. I co tu właśnie mamy? Coś na tym jest? A może już... A, tutaj są właśnie naklejeczki. No, takie malusie, fajne są. Zobaczcie. Jakie właśnie naklejeczki. Chyba coś z ostrością. Okej, widać. Tak właśnie wyglądają te naklejeczki. Okej, to teraz właśnie kolejna warstwa. Już znowu coś z ostrością. Trzeba teraz właśnie uważać. Tak, to właśnie otwieramy no kolejną warstwę. Tutaj są jakieś saszetki. O, tak to właśnie wygląda. To mamy właśnie pierwszą saszetkę. Co tu może właśnie być? Tego to ja właśnie nie wiem. Jak to się właśnie nawet otwiera? A, tak, okej. Mamy tutaj buteleczkę. O, fajne. I co to jest jakieś takie coś? Mam tutaj właśnie no buteleczkę, żeby laleczka sobie no piła. To fajne, ale znowu coś z ostrością. Taką mamy właśnie buteleczkę. Okej, no to no otwieramy kolejną saszetkę. Chyba już będzie właśnie tutaj, w tej kuli. A muszę to jakoś otworzyć. Jak to właśnie się otwiera? Chyba tędy. Ja mam właśnie to pierwszy raz. A tutaj. Okej, dobra. Ale chyba tędy. No. Okej, to musimy nas otworzyć to. Okej, uwaga. Otwieramy, otwieramy. I czy będzie właśnie tutaj kolejna saszetka? Co tu może właśnie być? Zaraz, którędy się otwiera? Chyba tutaj. Okej. Okej, muszę to właśnie nożyczkami otworzyć. Uwaga, i co to właśnie będzie? Co to właśnie będzie? Aha, źle no, otworzyłem właśnie. No znowu nie no. Okej, teraz już musi być właśnie dobrze. Ta torebka jest naprawdę już taka trochę poszkodowana. Ale ładne buciki. Zobaczcie. Ale ładne, świecące. To nie są kalosze, tylko fajne takie bociki. Zobaczcie, ale fajne. No mi się one bardzo podobają. Takie są właśnie mini.
Tak właśnie wyglądają te buciki. Są takie fajne mini. Kolejna właśnie no, warstwa to będzie chyba o tutaj. Już prawie jest cała otworzona. A może jeszcze pomniejszymy. Będzie lepiej, o. Ale teraz, którędy, o tędy. Bo tutaj się suwak właśnie otwiera. O, ale jak to się właśnie otwiera, no. Ja cię. Okej, dajemy właśnie radę, no. No. Po prostu super. O, jest, udało się. Ale jaka ładna złota. Wow. I chyba teraz tędy. Oh my god. Laleczkę już właśnie odłożyłem, ale no nic właśnie nie widać. I tutaj patrzymy. Mamy tutaj taki haczyk na to pojemniczko. Okej, i co tu mamy właśnie dalej? Tutaj są chyba wszystkie laleczki, mi się właśnie wydaje. Ile laleczek? Ile laleczek? Zobaczcie. Ja bym z tych właśnie wszystkich najbardziej chyba chciał tą. Jest taka bardzo fajna i chyba z tych rzadkich, albo tą. Wow. A są jeszcze po drugiej stronie nie. A tutaj chyba instrukcja, jak to właśnie wszystko wygląda, to nas nie interesuje. I co tu właśnie będzie, coś jest, nie wiem właśnie co to jest, bo nie widzę. A otwieramy właśnie, co to jest. Ale to chyba coś na głowę laleczki. Co to może być? Co to może być? Gdzie to jest właśnie kartka? Co to może być właśnie za laleczka? No nie wiem, ale okej. Dobra, mamy to właśnie te wszystkie rzeczy i otwieramy teraz właśnie laleczkę, którą właśnie mamy. Jak ta laleczka właśnie będzie wyglądała i szybko patrzymy. No nie mogę niestety otworzyć. Uwaga, patrzymy. Ale chyba będzie ładna. Chyba będzie ładna. Co to jest za laleczka? Ale super. Taką mamy właśnie laleczkę. I teraz zobaczę na instrukcję. I chyba nie wiem, czy mam właśnie tą, co bardzo chciałem. Ale jak mam tą, to jest po prostu super. A jakie są jeszcze? No nie, no chyba to jest właśnie ta. Ale jeszcze mamy właśnie gdzieś jedno Jedną właśnie saszetkę. To chyba tutaj, no, mam rację. A to, co to właśnie będzie, to ja nie wiem, ale chyba ubranko. Ubranko to właśnie będzie. Okej, to uwaga, otwieramy dalej. Otwieramy. Otwieramy. Tak jest właśnie ubranko. Teraz no, obieramy tą laleczkę. Tak właśnie wygląda ta laleczka. I jak wam się właśnie filmik podobał, to dajcie lajka w górę, subskrypcję, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że jeszcze sobie no kupię na pewno taką laleczkę, bo tą dostałem, ale zobaczymy, bo może jeszcze taką dostanę no kulę. Jak dostanę, to będzie fajnie. No to dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki.